Siemano, w tym materiale dowiesz się, co powinieneś zrobić, zanim sezon wystartuje i jak progresować swoją postać. Zacznijmy jednak od tego, co musisz wręcz zrobić, zanim to nastąpi. Na pierwszym miejscu jest ukończenie głównego wątka fabularnego z gry na Eternal Realmie, aby odblokować mechaniki sezonu. Jeżeli tego jeszcze jakimś cudem nie zrobiłeś, to najwyższy czas się za to zabrać. Ważnymi elementami, które przejdą z twojej postaci na nową, są kapliczki Lilith i odkrycie całej mapy. Są to dwa najważniejsze czynniki, a zarazem jedyne, które będziesz miał na postaci sezonowej. Zapewni ci to 5 skill pointów, 9 ładunków potionów, statystyki z kapliczek na sam start i punkty renomy. Dzięki czemu będziemy potrzebować jej mniej do odblokowania punktów mistrzowskich. Pamiętaj, że softcore i hardcore są to dwa osobne byty, więc jeżeli masz zamiar rozpocząć grę na hardkorze, to musisz odkryć mapę i kapliczki również na HC na Eternal Realmie. Zaloguj się na postaci z największym progresem mapy i kapliczek po 18 lipca, gdzie właśnie wtedy wejdzie patch sezonowy, który przeniesie te dwa aspekty na twoją nową postać na sezonie. Czas na progres. Pierw zdecyduj się na klasę, którą chcesz grać i buildem, w którego kierunku chciałbyś budować swoją postać. Lecz w związku z mechaniką sezonową większość z buildów bardzo mocno się zmieni, jak i również powstaną nowe, na bazie nowych aspektów legendarnych. Jeżeli nie możesz się zdecydować, wybierz klasę, która sprawia ci najwięcej przyjemności z gry. Jak już sezon wystartuje, zacznij wykonywać questy z drzewa szeptów, gdyż jest to chyba najbardziej efektywny sposób na zdobycie żółtych itemów. Wykonując te zadania, szukaj aktywności po drodze, które wliczają się w progres renomy, co zmniejszy czas potrzebny na jej wymaksowanie w późniejszych etapach gry. Wykonuj m.in. sidequesty, dungeony wymagane do drzewa szeptów lub te z aspektami, których potrzebujesz. Nie zapomnij, żeby wykonywać również postępy sezonowe, które na odpowiednim levelu zwiększą szybkość twojego progresu. Jeśli widzisz aktywny Helltide, warto otworzyć skrzynię za 175 odłamków dla matsów, które na pewno przydadzą ci się w późniejszym etapie. Ubij też kilka world bossów, zawsze to jakiś test twoich obrażeń lub wytrzymałości, przynajmniej na niskich poziomach, i odłamki do tworzenia socketów. Prawdopodobnie będzie można zmieniać kolory gniazd biżuterii, ale nie wiadomo za pomocą których materiałów. Powinieneś również ukończyć nową ścieżkę fabularną, gdyż nie wiadomo, co znajduje się na końcu i czy będzie za to jakaś sensowna nagroda. Oprócz wcześniej wymienionych aktywności progresu, do gry zostaną wprowadzone nowe lokacje zwane tunelami, które będą służyć do farmy gemów do naszej biżuterii. Jednak nie przykładałbym im zbyt dużej uwagi podczas levelowania. Moim zdaniem warto się tym zająć dopiero na World Tierze czwartym. Jak już dotrzesz do ostatniego poziomu trudności, dopiero wtedy skup się na gemach. Osobiście planuję rozpocząć sezon na hardkorze, więc jeżeli masz ochotę pooglądać, link zostawiam w opisie. A jeśli podobał Ci się materiał i konkrety w nim zawarte, zostaw łapę w górę, komentarz i suba, jeżeli chcesz info o kolejnych materiałach. Piona!